Witam Was ponownie. Dzisiaj, ponieważ zbliża się najważniejsze dla katolików oczywiście wydarzenie w całym roku liturgicznym, czyli Wielkanoc, to chciałem kilka słów powiedzieć o Triduum Paschalnym, tak zwanym. No, właściwie to Triduum Paschalne to jest tym najważniejszym wydarzeniem, nie samo zmartwychwstanie. No i teraz jest taki pewien problem, dlatego że zazwyczaj jak mówimy Triduum Paschalne, to mamy na myśli, no Triduum to jest 3 dni, prawda? Zazwyczaj mamy na myśli Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielką Sobotę, tak? W takim razie, a po Triduum Paschalnym następuje Wielka Niedziela, czyli Niedziela Zmartwychwstania. No to jak to zaraz, bo to wyszło 4 dni w takim razie. Czyli, że Triduum to jest do soboty, a po Triduum jest niedziela. No nie, no bo skoro Triduum to jest ten szczyt, no to ten szczyt musi się skończyć chyba zmartwychwstaniem, prawda? To jak to jest w końcu? O co chodzi? No i tak, problem jest, jeżeli stosujemy naszą rachubę czasu obecną. Tak. Natomiast jeżeli zastosujemy rachubę czasu z czasów Pana Jezusa, albo ogólnie żydowską rachubę czasu, no bo <laughs> taka jest tu właśnie najwłaściwsza, to wtedy wszystko będzie w porządku. Poza nazwami. Dlatego, że jeżeli pamiętamy, Żydzi liczą, rozpoczynają dzień od zachodu słońca, rozpoczyna się dzień do zachodu słońca następnego dnia. Czyli po zachodzie słońca we czwartek to już mamy piątek. W związku z tym Wielki Czwartek, który jest najczęściej omawiany jako tutaj dzień ustanowienia kapłaństwa i Eucharystii, to on faktycznie, ta uroczystość, że tak powiem, odbywa się faktycznie we czwartek. Tylko że rano, dlatego że we czwartek przed południem jest uroczysta msza z poświęceniem krzyżma u biskupa i wszyscy księża z całej diecezji jadą na tą mszę świętą i tam świętują ustanowienie kapłaństwa.
Natomiast po zachodzie słońca msza Wieczerzy Pańskiej, tak zwana, to już nie jest czwartek, to jest Wielki Piątek. Czyli to, co my nazywamy Wielkim Czwartkiem, mszą Wieczerzy Pańskiej, to nie jest Wielki Czwartek. Msza Wieczerzy Pańskiej jest Wielki Piątek. I oczywiście, jeśli jest odprawiana po zachodzie słońca, no ale tak zazwyczaj jest, bo w naszych kościołach rozpoczynamy liturgię zazwyczaj tam o 19, o 20 nawet, tak? W niektórych o 21. Kiedyś było później, teraz się trochę frontem do klienta <laughs> bardziej zrobiło, żeby tak nie za późno, tak? No nie za wcześnie, nie za późno, tak w sam raz. Dobrze. Czyli pierwszy dzień Triduum Paschalnego to jest Wielki Piątek. Rozpoczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej w czwartek wieczorem, późnym. Tak. Drugi dzień, aha, i kiedy się kończy? No oczywiście kończy się w piątek wieczorem. Czyli w piątek o godzinie 15 zazwyczaj jest, niedawno wprowadzono taki zwyczaj, że jest odprawiana droga krzyżowa, tak o 15 o godzinie śmierci Pana Jezusa. Tak. No i w zasadzie, no to jakbyśmy tak się trzymali tej <laughs> rachuby żydowskiej, no to w zasadzie już Wielki Piątek to na tym się kończy, tak. Ta liturgia, która jest wieczorem w Wielki Piątek, jeśli jest po zachodzie słońca, adoracja krzyża i tak dalej, to już należy tak naprawdę do Wielkiej Soboty. To już nie jest Wielki Piątek, bo po zachodzie słońca rozpoczęła się już sobota. Wielka Sobota jest dniem, w którym nie odprawia się Eucharystii. No bo Pan Jezus umarł i leży w grobie. Tak? I no jeśli tak będziemy patrzyli faktycznie, będziemy tacy dokładni, no to wszystko by się zgadzało, bo Wielki Piątek nawet po zachodzie słońca, no to po prostu no nie ma tej liturgii, prawda? Nie odprawia się mszy świętej, jest adoracja krzyża, tam jest komunia święta, owszem, ale to właśnie tak nie do końca, dlatego że gdzieś tam w jakichś przepisach liturgicznych chyba jest nawet takie gdzieś to zapisane, że w Wielką Sobotę nawet nie udziela się Komunii Świętej. Również, nie tylko, że nie mszy świętej nie ma, ale również nie udziela się Komunii Świętej. Więc praktycznie no, tu jest ten jeden błąd taki, który nas może właśnie tak wybijać z tego, Który nas może wybijać z tego sposobu myślenia tutaj o tym wszystkim. Właściwie ta liturgia, Wielki Piątek, liturgia właśnie męki pańskiej, to czytanie tak, męki, Komunia Święta, to powinno się odbywać przed zachodem słońca. No, odbywa się po zachodzie słońca, no bo jak czwartek jest po zachodzie, potem Wigilia Paschalna będzie też po zachodzie słońca, no to żeby to już była ta sama godzina, tak żeby tak, poza tym ludzie są w pracy o godzinie 15, no to wiadomo, ze względów praktycznych jest to przesunięte na później, ale powinno to być jednak wcześniej. No, dobra, czyli mamy Wielka Sobota, dzień milczenia. Nic się wtedy nie dzieje. I trzeci dzień Triduum Paschalnego to jest Niedziela Zmartwychwstania, która rozpoczyna się Wigilią Paschalną w sobotę wieczorem, czyli po zachodzie słońca, czyli to już jest niedziela. No i wtedy mamy oczywiście, to jest ta najbardziej uroczysta msza. Nie rezurekcja jest <laughs> najbardziej uroczystą mszą, tylko właśnie msza w sobotę wieczorem, czyli to już jest niedziela według tej rachuby żydowskiej. To jest szczyt całego Triduum Paschalnego. No a w niedzielę oczywiście no, kontynuujemy po prostu, no bo dzień się zaczął już w sobotę wieczorem, kontynuujemy zmartwychwstanie. O. No i kończy się nieszporami, czyli przed zachodem słońca kończy się Triduum Paschalne w niedzielę niedzielnymi nieszporami. To dziękuję bardzo za uwagę.